Dziś trening medialny, Cepter K P R Legionowo. Bardzo fajna inicjatywa Superligi, która ma na celu pokazać, przybliżyć to, co, to, co się dzieje w okresie przygotowawczym i przypomnieć mediom, a także kibicom o funkcjonowaniu klubów. To jest nasz pierwszy raz w sezonie superligowym, także, także też pierwszy raz kibice mogą wejść na otwarty trening. Dopinamy wszystko, gdzieś kwestie, kwestie tej podłogi, którą, którą my tutaj jakby musimy położyć na najbliższe mecze ligowe. Dalej, dalej no kwestie typowo organizacyjne, zgłoszenia zawodników, badań, organizacji tego pierwszego meczu, wielkiego wydarzenia, inauguracji Superligi, ORLEN Superligi w Legionowie. No i też przede wszystkim wielkie działania, a po to, żeby, żeby ta hala napełniła się na ten czas. Jakby ta praca trwa już od ładnych kilku miesięcy, najpierw po to, żeby, żeby otrzymać licencję, wcześniej praca taka, żeby, żeby wygrać rozgrywki Ligi Centralnej, co, co ci panowie za mną uczynili. Także stres na pewno, organizacyjny też, bo, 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 bo to nasz, nasz pierwszy raz. Także no, miejmy nadzieję, że to się wszystko, wszystko dobrze zakończy sportowo. Myślę, że, że też jak najbardziej zespół wygląda dobrze i, i no co, no poradzimy sobie.